Witam wszystkie cienie. Ingo Swann to postać niezwykła, człowiek, który przez wiele lat balansował na granicy pomiędzy nauką a czymś, co wielu uznałoby za czystą fantastykę. Urodzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku w Stanach Zjednoczonych, od młodości wyróżniał się niezwykłymi zdolnościami postrzegania pozazmysłowego, które z czasem przyciągnęły uwagę potężnych organizacji rządowych. Był malarzem, pisarzem, ale przede wszystkim jednym z najsłynniejszych jasnowidzów dwudziestego wieku. Jego zdolności nie tylko zadziwiały, ale przede wszystkim intrygowały, otwierając przed nim drzwi do miejsc niedostępnych dla zwykłych ludzi. Najbardziej fascynujący rozdział jego życia rozpoczął się, kiedy dołączył do ściśle tajnego projektu Stargate, realizowanego przez C I A. Ten owiany tajemnicą program rozpoczął się w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku i miał na celu wykorzystanie zdolności parapsychologicznych, takich jak remote viewing, czyli zdalne widzenie, do szpiegowania celów znajdujących się daleko poza fizycznym zasięgiem agentów. C I A nie traktowało tego jako zabawy czy eksperymentu. Stargate był prawdziwym programem wywiadowczym, finansowanym z milionowych budżetów. Ale dlaczego właśnie Swann? Otóż jego umiejętności wykraczały daleko poza zdolności innych uczestników projektu. Swann potrafił opisywać miejsca oddalone o tysiące kilometrów, dokładnie jakby stał tam osobiście. Jego sesje były zadziwiająco szczegółowe, tak bardzo, że C I A postanowiło wykorzystywać go do misji, która brzmiała jak scenariusz rodem z kina science fiction. Obserwacja ciemnej strony Księżyca w poszukiwaniu pozaziemskich form życia. W tamtym czasie brzmiało to jak fantazja, coś niewiarygodnego, może nawet szalonego. Jednak lata później, w dwa tysiące szóstym roku, świat zamarł, gdy C I A zaczęło odtajniać dokumenty związane z projektem Stargate. Potwierdziły one coś, co przez dekady pozostawało jedynie w sferze teorii spiskowych. Ingo Swann faktycznie brał udział w tym niesamowitym przedsięwzięciu. Jego historia stała się nagle o wiele bardziej realna i o wiele bardziej niepokojąca, niż ktokolwiek przypuszczał. To właśnie wtedy Swann postanowił wyjawić światu tajemnicę, którą długo nosił w sobie. Według niego obce cywilizacje już dawno są obecne na Księżycu i tworzą tam swoje bazy. A to, co widział podczas swojej niezwykłej podróży mentalnej, było nie tylko fascynujące, ale przede wszystkim przerażające. Zdalne widzenie brzmi jak termin zaczerpnięty z powieści science fiction, ale w rzeczywistości był to bardzo poważnie traktowany fenomen, badany i wykorzystywany przez służby specjalne, w tym przede wszystkim przez C I A. Metoda ta polegała na możliwości odbierania szczegółowych informacji o miejscu, osobie lub wydarzeniu znajdującym się daleko poza zasięgiem zmysłów zwykłego człowieka.
W projekcie Stargate eksperymentowano z setkami osób, ale to właśnie Ingo Swann okazał się najbardziej niezwykłym i precyzyjnym jasnowidzem w historii programu. Swann, dzięki swojej wyjątkowej technice koncentracji i niezwykle rozwiniętej intuicji, potrafił przekraczać bariery przestrzeni i czasu. Jego sesje zdalnego widzenia były nie tylko dokładne, były wręcz zdumiewająco szczegółowe. Opisywał ukryte instalacje wojskowe, tajne obiekty, a nawet miejsca oddalone o setki tysięcy kilometrów, jak powierzchnia Księżyca. Co ciekawe, C I A traktowała jego umiejętności z ogromną powagą, a sesje były dokumentowane, analizowane i porównywane z dostępnymi danymi satelitarnymi i wywiadowczymi. W wielu przypadkach wyniki jego pracy były na tyle trafne, że nie można było ich wytłumaczyć zwykłym przypadkiem. Swann miał własną, specyficzną metodę pracy. Przed każdą sesją zdalnego widzenia koncentrował się głęboko, osiągając stan przypominający trans. W tym stanie jego umysł był zdolny do opuszczenia fizycznego ciała i podróżowania mentalnego w dowolnie wskazane miejsce. Według raportów C I A podczas sesji Swann potrafił dokładnie opisać kształty, kolory, tekstury, a nawet funkcje obserwowanych przez siebie obiektów, mimo że nigdy wcześniej nie miał z nimi żadnego kontaktu. Był w stanie przenosić swoją świadomość w miejsce oddalone setki kilometrów od niego, a według niego samego nawet dalej, poza granice naszej planety. Te niezwykłe zdolności budziły podziw, ale również kontrowersje. Wielu naukowców uważało, że zdalne widzenie jest jedynie fikcją, sprytnym oszustwem lub autosugestią. Jednak wyniki Swanna były tak przekonujące, że amerykańskie służby inwestowały ogromne środki, aby dokładnie poznać i wykorzystać jego talent. Dla C I A zdalne widzenie nie było jedynie eksperymentem, stało się realnym narzędziem wywiadowczym, wykorzystywanym w działaniach szpiegowskich podczas zimnej wojny. Tajemnica umiejętności Swanna fascynuje do dziś, prowokując do zastanowienia, czy ludzkie możliwości są dużo większe, niż kiedykolwiek podejrzewaliśmy. Jego historie i wyniki eksperymentów w ramach projektu Stargate stawiają pytania o naturę ludzkiego umysłu i granice rzeczywistości, granice, które Swann, jak się zdaje, regularnie przekraczał. Tajna misja, którą powierzono Ingo Swannowi, była czymś, o czym większość ludzi nie śmiałaby nawet pomarzyć. Miał mentalnie przenieść się na ciemną stronę Księżyca i dokładnie zbadać, co znajduje się na jej powierzchownej pustyni, skrytej przed naszymi oczami. Ale dlaczego właśnie ta część Księżyca? Oficjalnie chodziło o eksplorację miejsca niedostępnego dla ziemskich teleskopów. Miejsce stale ukryte, tajemnicze i nieprzeniknione.
Nieoficjalnie jednak C I A miało powody sądzić, że na tym obszarze Księżyca dzieje się coś niezwykłego, coś, czego oficjalna nauka i polityka publicznie nie potrafiły przyznać. Sesje zdalnego widzenia, które prowadzi Swann, były niezwykle intensywne i wymagały od niego absolutnej koncentracji. Według dokumentów i własnych relacji Swanna, jego umysł przemierzał ogromne odległości kosmiczne, by znaleźć się na ciemnej stronie Księżyca, w miejscu, które przez całe pokolenie fascynowało i niepokoiło ludzi swoją tajemniczością. To, co zobaczył podczas tych niezwykłych sesji, zmieniło jego spojrzenie na świat już na zawsze. Swann opisał przed swoimi przełożonymi coś, co absolutnie nie pasowało do oficjalnych informacji o Księżycu. Potężne konstrukcje, olbrzymie budowle, przypominające fabryki lub bazy, stojące samotnie w księżycowej pustce. Opisywał struktury, które były zbyt regularne, zbyt dokładnie zorganizowane, aby mogły być dziełem natury. Opisywał dziwne światła, urządzenia i maszyny, które pracowały na powierzchni Księżyca. Miejsca, które według oficjalnych doniesień powinny być zupełnie puste, martwe i niezamieszkane. Jego wizje były szczegółowe. Mówił o dużych, pionowych wieżach, które zdawały się emitować jakieś rodzaje sygnałów, o urządzeniach, które pracowały jak ogromne maszyny wydobywcze, oraz o pojazdach, które poruszały się płynnie po powierzchni satelity, ignorując całkowicie surowe, księżycowe warunki. Wszystkie te opisy zaskakiwały jego przełożonych, ale również go przerażały, bo Swann szybko zrozumiał, że obserwuje coś, co mogło być dziełem cywilizacji dużo bardziej zaawansowanej od naszej. Po zakończeniu tych tajemniczych sesji C I A utajniło ich rezultaty. Swann przez wiele lat nie mógł publicznie mówić o tym, co widział. Dopiero dekady później, gdy tajemnica zaczęła wychodzić na światło dzienne, stało się jasne, jak niezwykłe były te obserwacje. To, co ujawnił, miało na zawsze zmienić sposób, w jaki patrzymy na Księżyc i być może na całą historię ludzkości. To, co ujawnił Ingo Swann na temat baz obcych znajdujących się na ciemnej stronie Księżyca, wykraczało daleko poza wszelkie oczekiwania nawet jego zleceniodawców C I A. Według relacji Swanna, podczas sesji zdalnego widzenia jego umysł napotkał na struktury, które nie mogły być stworzone przez człowieka. Budowle, o których wspominałem, były jak kompleksy przemysłowe, rozsiane na ogromnym obszarze, wyraźnie zaprojektowane przez inteligentne istoty o możliwościach dalece przekraczających ludzkie technologie.
Szczegółowo opisał wysokie wieże, które przypominały centra komunikacyjne, emitujące pulsujące świetliste sygnały. Opowiadał również o strukturach przypominających fabryki, z których wydobywały się dziwne energetyczne emisje, sugerując jakąś formę produkcji lub eksploatacji zasobów Księżyca. Niektóre budynki miały geometryczne kształty, idealne kąty i linie, jakich nie można było przypisać naturalnym formacjom geologicznym. To, co szczególnie zaskoczyło Swanna i co później stało się jednym z najbardziej fascynujących i zarazem przerażających elementów jego relacji, to fakt, że cała ta aktywność wydawała się być intensywna i zorganizowana. Wyglądało na to, że księżycowe bazy nie były opuszczone, ale przeciwnie, pełne życia, regularnych operacji i aktywności, której skali i celu ludzki umysł nie był w stanie do końca pojąć. Jego relacja nie była odosobnionym przypadkiem. Inni uczestnicy podobnych eksperymentów zdalnego widzenia również donosili o dziwnych strukturach na Księżycu. Choć początkowo C I A była bardzo sceptyczna wobec takich informacji, to kolejne podobne raporty zaczęły wzbudzać coraz większą ciekawość i niepokój agencji. Czy możliwe było, że obce cywilizacje naprawdę stworzyły na Księżycu swoje bazy, tuż obok Ziemi, bez naszej wiedzy? Wiele lat później, gdy dokumenty Stargate zostały odtajnione, opisy Swanna nabrały zupełnie nowego znaczenia. Pojawiły się pytania, na które nikt do dzisiaj nie potrafił udzielić satysfakcjonującej odpowiedzi. Czy ciemna strona Księżyca naprawdę skrywa niezwykłe tajemnice, o których wie tylko garstka ludzi? To pytanie, które wciąż fascynuje, prowokuje do rozważań i sprawia, że historia odpowiedziana przez Swanna jest jedną z najbardziej niezwykłych relacji dotyczących naszego naturalnego satelity. Najbardziej niepokojącą częścią relacji Ingo Swanna nie były jednak same struktury i obiekty, które zobaczył na Księżycu, ale ich twórcy, istoty pozaziemskie, które według jego słów przebywały tam od dawna. Swann twierdził, że podczas swoich sesji zdalnego widzenia wyraźnie poczuł obecność inteligencji, która nie tylko była świadoma jego mentalnego wtargnięcia, ale wręcz zdawała się obserwować go w odpowiedzi. Było to doświadczenie, które, jak sam przyznawał, na długo zapadło mu w pamięć, pozostawiając w nim głęboki niepokój. Opisując te istoty, Swann podkreślał, że nie były one przyjazne. Nie miały w sobie ani ciekawości, ani życzliwości wobec ludzi. Ich nastawienie określał jako obojętne lub wręcz wrogie.
Twierdził, że ich obecność na Księżycu nie była przypadkowa ani pokojowa. Jego zdaniem cywilizacja ta prowadziła na powierzchni naszego satelity skomplikowane operacje o niewiadomym celu, być może eksploatując jego zasoby lub prowadząc obserwacje Ziemi. Co gorsza, Swann był przekonany, że te istoty są świadome ludzkiej obecności, ale celowo pozostają w ukryciu, unikając jakiegokolwiek bezpośredniego kontaktu. Swann mówił o niezwykłym poczuciu zagrożenia, które odczuwał podczas tych mentalnych podróży. Czuł, że nie był tam mile widzianym gościem, lecz intruzem, którego natychmiast zauważono i uważnie obserwowano. To doświadczenie było dla niego na tyle intensywne, że otwarcie ostrzegał swoich przełożonych w C I A przed dalszymi próbami penetracji tego obszaru Księżyca, sugerując, że konsekwencje takich działań mogą być poważniejsze, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Te alarmujące słowa Swanna wzbudziły kontrowersje i podzieliły opinie ekspertów oraz naukowców. Niektórzy widzieli w jego relacji czystą fantazję, podczas gdy inni ostrzeżenie, które nie powinniśmy lekceważyć. Fakt, że tak doświadczony jasnowidz, współpracujący przez lata z agencją wywiadowczą, wyrażał tak stanowcze i ponure przeczucia, sprawił, że wielu zaczęło traktować tę sprawę poważniej niż zwykłą teorię spiskową. Do dziś pytania pozostają otwarte. Kim naprawdę są te istoty? Jaki jest ich prawdziwy zamiar wobec Ziemi? Czy powinniśmy obawiać się ich obecności na Księżycu? Swann do końca życia przekonywał, że jego ostrzeżenia powinny być traktowane z najwyższą powagą, pozostawiając nas z niepokojącą świadomością, że być może nie jesteśmy w kosmosie sami i że nasi najbliżsi sąsiedzi wcale nie mają wobec nas dobrych zamiarów. Kiedy w dwa tysiące szóstym roku C I A zaczęło odtajnianie dokumentów związanych z tajemniczym projektem Stargate, historia Ingo Swanna niespodziewanie zyskała nowe życie. Dokumenty te, przez dziesiątki lat ukrywane przed opinią publiczną, potwierdziły coś, co wielu uważało wcześniej za kompletną fantazję. Swann rzeczywiście brał udział w oficjalnym programie zdalnego widzenia. Była to pierwsza oficjalna wskazówka, że relacje Swanna mogą mieć w sobie ziarno prawdy. Wśród odtajnionych materiałów znalazły się opisy sesji z udziałem Swanna, dokładnie raporty z jego obserwacji oraz notatki agentów, którzy monitorowali eksperymenty. C I A oficjalnie przyznało, że traktowało fenomen zdalnego widzenia jako realne narzędzie wywiadowcze. Było to ogromnym zaskoczeniem dla opinii publicznej, szczególnie dla tych, którzy wcześniej wyśmiewali takie praktyki jako fikcję naukową lub ezoteryczne wymysły.
Jednak odtajnienie dokumentów nie rozwiało wszystkich kontrowersji, a wręcz przeciwnie, dodatkowo je zaogniło. Z jednej strony sceptycy wskazywali na fakt, że choć udział Swanna w projekcie został oficjalnie potwierdzony, to same dokumenty nie zawierały jednak jednoznacznych dowodów na istnienie baz obcych na Księżycu. Z drugiej jednak zwolennicy teorii Swanna argumentowali, że fakt potraktowania jego umiejętności poważnie przez jedną z najpotężniejszych agencji wywiadowczych świata jest sam w sobie znaczącym potwierdzeniem autentyczności jego obserwacji. Po opublikowaniu tych dokumentów media, opinia publiczna oraz środowiska naukowe pogrążyły się w gorącej dyskusji. Pojawiły się pytania, dlaczego C I A zdecydowało się ujawnić te informacje właśnie teraz, czy naprawdę wszystkie szczegóły eksperymentów zostały przedstawione światu. Wielu badaczy teorii spiskowych twierdziło, że ujawnione dokumenty są jedynie wierzchołkiem góry lodowej, a prawdziwe, najbardziej niewygodne informacje wciąż pozostają ukryte w archiwach służb specjalnych. Dyskusje na temat wiarygodności Swanna i prawdziwości jego obserwacji trwają do dziś, prowokując do głębokiej refleksji na temat tego, jak wiele tajemnic może być wciąż ukrywanych przed społeczeństwem. Czy opowieści Ingo Swanna o obcych na Księżycu były jedynie niezwykłym wytworem umysłu niezwykłego człowieka, czy może odkrył on prawdę, której świat nie jest jeszcze gotów poznać? To pytanie pozostaje nierozwiązane, a opublikowane przez C I A dokumenty tylko pogłębiają tajemnicę, pozostawiając nas z fascynującą i niepokojącą zagadką. Podsumowując, historia Ingo Swanna i jego niezwykłych doświadczeń podczas tajnej misji C I A pozostaje jedną z najbardziej fascynujących zagadek współczesności. Czy był jedynie wyjątkowym jasnowidzem o niezwykle bujnej wyobraźni, czy może rzeczywiście dotarł do informacji, które przekraczają granice naszej wiedzy o świecie i kosmosie? Jego relacja o obcych cywilizacjach na ciemnej stronie Księżyca, choć kontrowersyjna, wciąż prowokuje do refleksji nad tym, jak mało jeszcze wiemy o wszechświecie, w którym żyjemy. Czy rządowe dokumenty odtajnione przez C I A to tylko część znacznie większej, nadal skrywanej przed nami prawdy? Czy faktycznie istnieją istoty, których zamiary wobec Ziemi mogą być dalekie od przyjaznych? Historia ta pozostawia nas z pytaniem bez odpowiedzi, zmuszając do spojrzenia na niebo z zupełnie innej perspektywy. Może właśnie w tym momencie ktoś, gdzieś tam daleko, patrzy również na nas, starannie planując swój kolejny ruch. Jeśli ta historia Cię zaciekawiła i chcesz zgłębiać więcej niezwykłych, tajemniczych wątków, serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji na tym kanale.
Daj znać w komentarzu, co sądzisz o sprawie Ingo Swanna. Czy jest ona tylko fantazją, czy może jednak skrywa w sobie prawdziwą, głęboką, ukrytą tajemnicę? Pamiętaj, że to dopiero początek podróży po świecie pełnym teorii spiskowych, zagadek przeszłości i sekretów wszechświata, które będziemy razem odkrywać. Dzięki za oglądanie i widzimy się po ciemnej stronie.